Ja witam teraz z gry Axes kropka i o. Jak coś się do gry i do muzyki. Okej, mogę rzucać toporkiem. Nice. Bot. Uuu, to, to jest fajne. Nie trafiłem. I tak mi się to przyczepia. No nie, no fajnie. Muszę sobie ustawić osłonkę. Okej, czy to mi daje... Strasznie niecelnie strzelam. O fuck. Za dużo. Eee, mm, młot... Nie, dobra, to się przyda. Ten ma jakieś... Ej, bo on ma trzy życia. Fuck, nie! Ej, fajne. Nie mam pojęcia, co teraz mam zrobić, ale okej. <gasps> Mogę być Mikołajem? Nie ma mowy. Eee, coś wcisnąłem. Rzesz. Oku, ale się wymienili. Hmm. Da, szybszy strzał będzie. Każesz. Łap to. Jej, udało się. O, ty luju. Trafił. Mogę wejść online. Tego się nie spodziewał. Życiem. Myk, nie traf... To zdecydowanie nie są gracze. Hmm, no nie. Diamenty są super. Czekaj, mogę? Jej. He? Co to? O, to, to, to jest spoko. Kurde, nie, what the fuck. Ale mnie zaatakowali, teammate. Kurde. O, mam nagle nowe postacie, jej. Hajs. Nice. Życie. Jej, zabiłem. A, o tym, o ty. Co ty chcesz? A, że jeżeli kogoś trafię, to od razu mam, albo jeżeli w coś. Ha! O fuck.
E, dobra. O ty! Nie dam się. Nieważne, że jestem pierwszym. Czekaj, to to... Dosyć przydatne. Move speed. Czekaj, mogę ją tak? Nie, nie mogę. Szkoda. Myślałem, że ją zaatakuję. Ją tak walić, tak z brzucha, z klaty. He? Uuu! Dobra, to mi się podoba. Mam trzy i nie zawaham się tego użyć. Mam też jedno w życiu. To jest tam. O ty, o ty, jakie to jest długie. Poziom serca, życie, życie, życie. Proszę, heal, <laughs> heal me please. Oh fuck. O nie, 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 nie. Ja, ja, ja odpadam. Podziękuję. Mogę tak naprawdę już trzy, bo mam to odbicie. Bardzo przydatna rzecz. O nie, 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 nie. Won. Ja się teraz obawiam, bo jestem najlepszy. Dobra, trafiłem. Mam życie. No przestań. O, trafiłem. Shit! Nie zabijaj mnie, ty mendo. O fuck! No, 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 no. No. Nie namierzaj mnie. Ja pitole. Jak ja przeżyję? <gasps> Nie. Fuck. Umarłem. Otoczyli mnie. Co mi to daje? Zginiesz! Ale muszę mieć odbijanie, bo się wszystkie moje topory przyczepiły do ścian. Ojej. Gdzie jest to? He? Uuu! A nie, czekaj, to jest lujowe. Po co ja to wziąłem? Jakby to jest najgorsza rzecz, która mi właśnie trafiła. Muszę mieć odbijanie. Jak mam odbić od ścian, skoro przenikam przez nie? Fuck logic. Muszę to zobaczyć. Muszę to zobaczyć. Nie zabijajcie mnie teraz. Dajcie mi coś takiego. Poison? No, mogę przez ścianę, ale czy to będzie do... O, cool, ale kogoś uratował. Nice. Trafiłem. Dobra, robię to. A, czyli na takiej zasadzie to działa. Ale to jest głupie. O ty duju. Chodź tu. To był gracz zdecydowanie. <laughs> Inteligencja bota nie mogła być na tak wysokim poziomie. Jakby na pewno nie może być. Nie.
Dzięki. Thank you. Mądre. Fajnie. Zabawne. Dzięki. Umarłem. Czy było warto? Jak dla mnie nie było. No kurde. Muszą mieć chociaż ten Battle Royale. Będzie coś w typie P U B G albo Fortnite'a. Taka, taka gra, takie dwie gry, dosyć sławne kiedyś były. Tak ogólnie. To mi się przyda. Tej, to, to nie było to. To się przyda. No i fuck, zabił mnie. Level piąty. Nie, to był offline, offline, no to nie chcę. No. No. Dziękuję mi. I tak powinno to wyglądać. O, o ty mendo, ja ci dam. Ja ci dam. Nie strzelać. Strzelać, synek, nie można. Nie można, że hej. No, jestem lepszy. O nie. O kur... strefa mnie goni. Ja. O, no, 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 no. Nawal się. O ty! O ty, co ty chcesz? O ty! Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Nie! Zabił mnie. Zabił mnie. Menda. Troszeczkę. Ale dobra, taki jest Battle Royale. <laughs> Mogę teammate'a, <laughs> proszę. Gdzie mój teamplay? O, żeż. Wiesz, mogłem to lepiej zorganizować, szczerze mówiąc. Mm, życiem. Najważniejsza zasada? Chroń plecy. Właśnie dlatego on mi prawie strzelił w plecy.
Trafiłem! No, trafiłem. Jak coś sobie, że wyciąłem, ale ktoś właśnie musiał ten dać powiadomienie, chociaż że jeżeli się nie mylę, to chyba wyłączyłem. Ma, nie no, giń! On przecież... Wygrałem! Najlepszy gracz jest tylko jeden. Bo byłem raz drugi, a raz pierwszym. I teraz będę trzeci? Chyba nie. To mi się przyda. Odbijanie od ścian jest serio tego warte. O kurde. Proszę, teammate. Trafiłem? Nie, nie trafiłem. To, to mi się przy... Kurde, no. Trafiłem. Poison. O ty, mend, o ty. Chodźcie wy tu. O kur... Będę pierwszy, będę pierwszy. Jestem pierwszy. Na tym filmie. Nie stać mnie. Brakuje mi trochę. Dobra, no to ja bym żegnał i pa!